Witajcie, moi kochani. No i nadszedł ten dzień, na który chyba wszyscy tak bardzo czekaliśmy, a przynajmniej mój syn czekał z utęsknieniem, uwierzcie mi, dzisiaj cały dzień. Jedyne co słyszę to: mamo, dzisiaj jest Wigilia Bożego Narodzenia, dzisiaj jest 24 grudnia, jutro będzie gwiazdka, jutro będą święta, jutro przychodzi Mikołaj. I chociaż cały dzień tłumaczę mu, że ponieważ on jest takim specjalnym chłopcem, który jest w połowie angielski, w połowie polski, do niego Święty Mikołaj przyjdzie dwa razy. No, raz już przyszedł dzisiaj. <laughs> Oj, był podekscytowany. Może uda mi się tutaj wrzucić kawałeczek z tego, jak już znalazł prezent i to była taka akcja trochę.
How did he get here?
Because I was good at the 22nd of December. Because you was cutting hair.
Right.
Yeah. I was just waiting so patiently.
Okay.
Santa just came to our house. I got
Go on then.
I hope I right. The floor is lava.
We współpracy z Izaaka tatą. Także mam nadzieję, że podobało mu się. Mam nadzieję, że się jeszcze przez kolejny przynajmniej rok nie połapie, że Święty Mikołaj to tak naprawdę wymówka. I mam nadzieję, że Wasze święta też przemijają w tak pozytywnym i radosnym nastroju, jak i nasze. My już jesteśmy po kolacji wigilijnej, no jak już wspomniałam, Mikołaj już był, a nasza kolacja wigilijna niestety nie jest tak tradycyjna, jak byłaby, gdybyśmy byli w Polsce. Niemniej jednak było smacznie, było po części tradycyjnie, bo był karp na stole. I tak naprawdę no i był opłatek. Był też makowiec, który udało mi się kupić w polskim sklepie ostatecznie. I był barszcz dla mnie, bo mój syn nie tknie niczego, co jest w takim no, czerwono, ciemno-czerwonym kolorze. Więc tak to wyglądało. Jest już późno. Ja jestem naprawdę zmęczona dzisiejszym przygotowaniem, sprzątaniem i w ogóle wszystkim innym. Mam nadzieję jednak, że Wasze święta Dzisiaj i jutro, no bo przecież jutro mamy kolejny dzień świąt. Więc mam nadzieję, że i dzisiaj 24 i jutro 25 grudnia będzie Wam zdrowo, przede wszystkim zdrowo, ale też i spokojnie, rodzinnie i po prostu świątecznie. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w te święta 2021 roku. Chyba wszyscy mieliśmy nadzieję, że te święta będą lepsze niż te poprzednie. Myślę, że odrobinkę lepsze są, ale życzę Wam i również sobie z całego serca, żeby te kolejne były jeszcze lepsze, jeszcze zdrowsze i jeszcze spokojniejsze. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, moi kochani, i do zobaczenia po świętach. Buziaczki. Odpoczywajcie. Mua.